Hej, cześć, witam Was serdecznie, moi drodzy. Witam Was, moi drodzy, ten środowy dzień, bo na moment nagrywania filmu jest w ogóle środa, 27 wrzesień, godzina 17:43, czyli już zaczyna zbliżać się wieczór. Moi drodzy, moi drodzy, wiecie, co to są związki zawodowe? Wiecie w ogóle, czego dotyczą związki zawodowe? Moi drodzy, wielu ludzi, znaczy przynajmniej wielu ludzi w naszym kraju, kiedy słyszy słowo związek zawodowy, to od razu ma przed oczami obraz takiego pana z wąsami o nazwisku Wałęsa. No, myślę, że wielu moich starszych widzów, którzy się wychowywali się właśnie przed latami 80. mniej więcej kojarzy. Moi drodzy, dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że de facto, że mówię o tym, moi drodzy, dlatego, że de facto związki zawodowe, moi drodzy, są potrzebne z perspektywy pracownika, ponieważ tak naprawdę tylko wtedy ma jakikolwiek wpływ na to, może jakkolwiek wtedy wpływać na to, ile zarabia. Bo tak naprawdę, moi drodzy, zanim w ogóle nie znam genezy, ogólnie rzecz biorąc, nie znam genezy związków zawodowych, ale moi drodzy, mm, dawno temu, kiedyś nie było, przynajmniej tak zakładam, że wtedy tak naprawdę właśnie los takiego pracownika był w znacznej mierze, znaczy w ogóle był zależny od osoby, która go zatrudniała do jakichś tam prac, tak, bo kiedyś to odbywało się inaczej. Moi drodzy, moi drodzy, w ogóle w dawnych czasach to, jak to się mówi, na słowo honoru, nie? Moi drodzy, dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że, tak już mówiłem, z perspektywy każdego szarego, przeciętnego pracownika jest to, jest to, moi drodzy, dobre, bo przynajmniej ma jakikolwiek wpływ na swój los, ma jakikolwiek wpływ na to, ile zarabia, ile mógłby zarabiać. Oczywiście już nie będę mówić o podejściu pracodawców do tego tematu, bo nie znam zbyt wiele przykładów, prawie żadnych, z naciskiem na prawie, ale tak czy siak i tak jest to, moi drodzy, potrzebne, dlatego że tak naprawdę chcąc mieć na cokolwiek wpływ, to niestety trzeba mieć jakieś konkretne narzędzie.
I osobiście uważam, że takim narzędziem, który sprawia, że można decydować o tym, ile się zarabia, są właśnie te tak zwane związki zawodowe. W sumie to tyle. W sumie to jest tyle, co miałem do powiedzenia, moi drodzy. To jest tyle, co miałem do powiedzenia. I tak to właśnie wygląda. To było na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.